O, hej, to znowu wy, Polaki cebulaki. Witam was z powrotem, właśnie piję sobie Dios za pięć pięćdziesiąt z Żabki. Kurwa, jakie gówno. Podczas gdy youtuberzy odchodzą, ja przychodzę do was, aby dać wam kolejny rzetelny i dopracowany materiał. A dziś porozmawiamy o najbardziej znanym mi przykładzie syndromu sztokholmskiego, który przedstawiają między innymi Polacy i ciekawie mnie, ciekawi mnie, czy również siebie będę tym filmem wyzywał, bo jestem Polakiem. Bo jak co mniej więcej cztery lata w Polsce odbyły się wybory, które pokazały to, że Polacy nie uczą się na błędach i non-stop wybierają te same osoby, którą, które, któ-, które lubią nas w nasze kakałko.
Wybory.
I w sumie jest to, tak jak mówię, przykład syndromu sztokholmskiego, ponieważ wybieramy w kółko te same osoby, które lubią z nami uprawiać B D S M. Jest to całkiem ciekawa przypadłość, bo jeżeli komuś władza się nie podoba, to zazwyczaj się ją zmienia, a u nas w Polsce się w sumie ją zmienia, ale na wcześniejszą władzę, którą się zmieniło, ponieważ ta nam się nie podobała. A kiedy zmieniliśmy ją na tą władzę, to ta władza, która się zmieniła, się okazało, że była jeszcze tą wcześniejszą władzą, która nam się nie podobała. Dlaczego ta władza, która była przed tą władzą, powróciła, aby... Już sam się zamieszałem, ale wiecie, o co chodzi. W skrócie Polacy w kółko wybierają te same osoby, czyli PiS i P O. I postawmy sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje? Ano właśnie ja mogę wysunąć bardzo ciekawą tezę, bo po rozmowach z członkami mojej rodziny zadają mi pytanie, a na kogo innego mamy głosować? No właśnie, i jest to bardzo ciekawe pytanie, które możemy sobie zadać. I pytanie również, które podbija nam tytuł tego materiału, czyli Polacy to idioci. Polacy to idioci, ponieważ nie są w stanie poświęcić dziesięciu minut na przeczytanie programu danej partii oraz na posłuchanie debat. Zamiast tego wolą postawić krzyżyk albo w ogóle go nie postawić, jak pokazuje frekwencja w ostatnich wyborach, która ledwo przekroczyła pięćdziesiąt procent, niż zapoznać się z czymś i nie będąc dymanym przez kolejne cztery bądź pięć lat, w zależności czy to są wybory do parlamentu, czy są to wybory na prezydenta, bo kadencja par- parlamentu trwa lat cztery, a kadencja prezydenta, która poza tym powoli się kończy, trwa lat pięć. I zadajmy sobie podstawowe pytanie, pytanie, które już w tym filmie padło. Czy posiadamy alternatywy? No właśnie, kwestia jest taka, że takowe alternatywy posiadamy i wymienię tutaj tylko dwie partie z trzech pozostałych, które aktualnie znajdują się w Sejmie. Dwie partie, ponieważ jedna z tych trzech, bynajmniej ja ją tak uwa- ja tak sądzę, że jest tylko i wyłącznie podbudówką dla Platformy Obywatelskiej. Dlatego poruszę temat tutaj tylko i wyłącznie Konfederacji, jak i Lewicy. I uważam, że to są dwie najbardziej skrajne partie w naszym państwie, ale dwie, które są największymi alternatywami dla partii rządzących, które zmieniają się regularnie co cztery lata, ale mimo tego są to w kółko ci sami ludzie. I dlaczego możemy nazwać tylko te dwie partie alternatywą? Myślę, że przede wszystkim takowe partie nie miały nigdy i wyłącznie szansy wykazania się, wykazania się przy władzy, przy stanowisku władzy, bo kiedy już nawet jakiś projekt składały, jak na przykład Konfederacja, niedawny projekt, którym było kwot, o kwocie wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy, to Platforma, która taki sam projekt posiadała w swoich stu konkretach na sto dni, odrzuciła tą ustawę, powołując się na to, że w budżecie państwa nie ma pieniędzy, czyli narracja znana nam już z wcześniejszych lat ich rządów. I ja nie chcę w tym materiale nikogo krytykować, bo ten materiał nie jest po to. Ten materiał jest moją czystą opinią o tym, co dzieje się aktualnie w państwie polskim, a nawet nie w państwie polskim, ponieważ dzieje się to od kiedy pamiętam, a urodziłem się w dwa tysiące piątym roku, czyli zakładając, że jestem świadomy od dwa tysiące dziewiątego roku, czyli od wieku czterech lat, w kółko i w kółko dzieje się to samo. Jak możemy tylko temu zaradzić? Możemy temu zaradzić w jeden prosty sposób. Dać szansę nowej partii, które już wcześniej wymieniałem. I każda z obydwu partii ma oczywiście swoje minusy. Jako minus Konfederacji ja na przykład mogę wymienić osobiście to, jakie posiadają poglądy, czyli poglądy prole-, proreligijne i to bardzo proreligijne, protradycyjne oraz przede wszystkim anty-L G B T. Wymieniając jednak problemy lewicy, no to przede wszystkim Yy, przede wszystkim bardzo mocny socjalizm, jaki na przykład teraz mogę wymienić taki przykład, czyli walka z tak zwanym flippingiem, jeżeli mam nadzieję dobrze wypowiedziałem tą nazwę, czyli zakazem kupywania większej ilości mieszkań, co jest totalnym idiotyzmem. Tak samo jak i chęć, bo lewica, o ile się nie mylę, tutaj mogę się mylić, więc weźcie sobie na to poprawkę, ponieważ akurat ten fragment filmu biorę ze swojej głowy, aby wyglądał on naturalnie, jako moja opinia, jest za wprowadzeniem handlu w niedzielę. Ale zalecam wam tą informację sprawdzić. Fajnie, gdybyście ewentualnie poprawili mnie w komentarzu. Kolejnym punktem również cały czas przez cały materiał będziemy trzymać się w obrazie, w postaci czy w okolicy, a z ostatnich wyborów mogę powiedzieć polskich rolników. Polscy rolnicy to idioci. Po spojrzeniu w interie kropka p l, do której, do której link wam zapewne zostawię, żebyście sami mogli to sprawdzić. Jeżeli nie zostawię, to przypomnijcie mi w komentarzach. Rolnicy w ponad trzydziestu procentach zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Kolejna partia to Platforma Obywatelska. Rolnicy, którzy jeszcze niedawno, jak nie do teraz, strajkowali przeciwko wprowadzeniu Zielonemu Ładu. Więc mam do was takie pytanie. Zastanówcie się w końcu, co robicie. Zastanówcie się, czy postępujecie zgodnie z jakąkolwiek logiką. Logiką, która nie jest logiką spierdolenia, ponieważ sami rzucacie sobie kłody pod nogi. Kłody pod nogi, które później staracie się odrzucić poprzez blokowanie całego jebanego kraju i przez to, że ja nie mogłem dojechać sobie do pracy. Jeszcze taki drobny disclaimer, ponieważ jest to drugi film z serii, która planuję, aby była trylogią. Pierwszą częścią serii byli influencerzy to idioci, do której oczywiście was odsyłam, ponieważ przyjęła się bardzo dobrze, jest najczęściej lajkowanym materiałem na moim kanale. Jest to druga część trylogii, która mam nadzieję, że będzie właśnie trylogią. Oczywiście jeżeli ten materiał się przyjmie, więc zapraszam was również do komentarzy. Napiszcie, co miałoby być trzecim filmem trylogii. I oczywiście pamiętajcie, kanu- traktujcie każdy film na moim kanale jako podcast, bo jednak są to podcasty, na których są to luźne moje takie wywody, może niekiedy szczochy, chociaż widzicie, staram się poprawić jakość mojej mowy, jak i jakość montażu, bynajmniej zachęcić was chociaż troszkę na wstępie filmu, abyście wkręcili się w dany temat, ponieważ myślę, że wysłuchanie opinii innych osób na dane tematy jest naprawdę rzeczą ciekawą. I tym zakończymy sobie ten materiał, tym jakże pozytywnym akcentem. Dajcie znać, ja co prawda mam bardzo ciekawy pomysł na trzeci film z trylogii. Dajcie również znać, czy chcecie, aby więcej pojawiało się podcastów razem z Maxiem. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć streamy. Jeżeli tak, to również zachęcam was do komentarzy, zachęcam was, aby walnąć suba i lajka pod tym filmem, abym wiedział, że dany format się wam podoba.